No i dochodzi godzina 16. 12 stycznia, a ja jestem w lasku na wysokości naszego bloku numer 16. I teraz będę szedł w lewo na wschód. Jeszcze ciągle na wysokości naszego wspólnego podwórza z osiemnastką. Cały czas jestem jeszcze na wysokości naszego podwórza, ale już w lesie. O, jakiś motocykl słyszę, czyżby... Tak, w lesie jakiś motocykl jedzie. Dobra. Zbliżam się jeszcze ciągle do osiemnastki. Na wysokości osiemnastki jestem. Oj, krąży po lesie jakiś motocyklista. Ajajajaj. No tak. Zakłóca hałas i ciszę pięknego wieczoru 12 listopada. Maryla już tam kończy remont. Ostatni rozlicza się z majstrem, który troszeczkę jej zdrowia i wzajemnie sobie zdrowia napsuli. Ajajajaj. A ja? O, tam idzie jakiś pan. To nie będę go... O, tam idzie Waha Walczak z pieskami. Uhuhu. W takim razie co tu zrobić? Idzie Walczak z pieskami, to ja w takim razie pójdę troszeczkę dalej. Walczak idzie na chłopski las. A te pieski jego tam będzie miał z 5 piesków małych, takich bokserków. Jeden to coś zadziorny jest. Pewnie przywódca tego statka. Walczak z czternastki jest. To ja troszeczkę na prawo pójdę. Równolegle. A, i pójdę w to miejsce doliny, gdzie właśnie zbierały się wody. Nie, nawet tutaj jest dróżka, bo tą dróżką rzadko może z raz na Wielkanoc ubiegłego roku. Nie, 2 lata temu. Nie, na Wielkanoc ubiegłego roku. Tak. O, pieski już się odzywają. Albo mnie czują, albo naprzeciwko ich jakiś piesek idzie. No dobrze, że pieski minąłem. Tak, ostatnio tędy szedłem na Wielkanoc ubiegłego roku.
A, i ten motocyklista jeszcze też hałas robi. A ja na polankę brzózkową wychodzę. Tutaj jest troszeczkę brzózek. Tutaj polanki pijackie. Oj, idę przez polanki pijackie. Troszeczkę sobie tamtą rączkę zagrzeję. Lewą. Dobra. I tu będę zaraz schodził. Tutaj była kopalnia piasku. Kopalnia piasku tutaj była. Także dołki są. Kasiaka to była kopalnia piasku. Tam żeśmy w dół w nartach jeździli. Taki był wielki dół. Ajajajaj, troszeczkę nadkładam. Nadkładam drogi troszeczkę. O, tutaj piesek jest, to tędy nie pójdę. Muszę tędy jednak iść. O, a nie słychać. Sam piesek jest, a gospodyni daleko. Żeby piesek nie pogonił. U, nie słucha się piesek gospodyni. No, słyszę gospodynię, ale właścicielkę, ale kawałek za mną. Także na pijackiej polanie musiałem zrobić obrót. No i teraz muszę zejść do doliny. Czy tutaj będzie jakaś dróżka? Oj, troszeczkę klucze. Najpierw się piesków Walczaka wystraszyłem, a teraz ktoś sobie też z pieskiem spacerował. No i klucze teraz. Klucze po dolinie. Czy to będzie przejście przez dolinę? Tego nie wiem. A tam, żebym za bardzo nie mogę iść, bo się natknę na pieski Walczaka. A tu się zaczyna już gąszcz. Dziczki, dziczki. Dzikie drzewka. No i idę przez... Nie ma dróżki. Idę przez lasy. O, muszę od gałęzi się od ten. Tutaj mnóstwo drzew powalonych. Ajajaj, jeszcze to... Widzę, że mam mało czasu. Dobrze. Schodzę na rumowisko. Na zawalisko drzew w dolinie.
Dalej nie mam wyjścia. Tutaj jestem w samym korycie doliny. Mnóstwo powalonych drzew. O, nawet kałuża jest. Tu, gdzie kiedyś były takie małe stawiki, nawet jest mokradło. No to miło, że jeszcze jest woda w dolinie. Ajajajaj. Ale tutaj ciężka przeprawa. O, ciężka przeprawa. No, jakoś się udało przejść. Idę już na południowo-wschodnie wzgórze doliny. I tutaj powinienem wyjść do dróżki. Tutaj powinienem wyjść do dróżki. Jest jakaś dróżka. Ta dróżka mnie zawiedzie na polanę. A z tej polany powinienem przejść do ulicy Konwaliowej, rozdzielającej lasek Starego Osiedla od Chłopskiego Lasu. Dobrze, już jestem na polanie i tą polaną idę na wschód, do ulicy Konwaliowej, ziemnej ulicy Konwaliowej. Dobrze, już jestem na dróżce. Teraz będę mógł szybszym krokiem dać, bo no, trzeba jeszcze w miarę przed piątą trzeba wrócić do domu. Jest godzina kilka minut po 16. Także przez Chłopski Las będę musiał iść szybkim krokiem, bo Konwaliową tu nie będę szedł, bo Konwaliową dojeżdżają na ulicę Krokusową i tam nawet ktoś trąbi. Oj, nawet ktoś trąbi, nawołuje kogoś. Kto to trąbi? A, stoi taksówka. Dobrze. Taksówka stoi i na kogoś trąbi. To my w takim razie wchodzimy. O, idzie pan Walczak z pieskami, żeby te pieski mnie nie pogoniły. Także pana Walczaka ominąłem. Za mną pan Walczak. Da się go sfilmować z pieskami. O, tam na tej dróżce. Tam, gdzie samochód stoi. Dobrze, samochód nakręca. A ja się mogę rozpiąć. Ciepło się zrobiło, nie ma wiatru. Może się rozpiąć. Ale szalik. Szalik dam do kieszeni. Cieplutko się zrobiło, fajnie. Oj, cieplutko, fajnie się zrobiło. A, to rączkę sobie zagrzebię.
Idę już Chłopskim Lasem z południa na północ i będzie gdzieś 300 metrów przez Chłopski Las. A wyjdę z Chłopskiego Lasu i będzie 800. Jeszcze trasą już. Także z południa na północ kilometr. Idę 300 metrów przez las chłopski, a resztę 800 już nową trasą kaczeńcami rządowymi. Dobra. To jestem już w dolinie Chłopskiego Lasu. Za mną wzgórze południowe doliny. A ja już jestem w środku koryta doliny Chłopskiego Lasu i bardzo szybkim krokiem zasuwam. Już jestem na północnym wzgórzu Doliny Chłopskiego Lasu. Po 16 jest, no jakieś będzie 15-20 minut po zachodzie słońca, czyli 20 minut zmierzchu. Zbliża się. No w lesie już się robi ciemno. Pomimo, że filmuję najlepszym aparatem, jakim posiadam. Ale w lesie przy pochmurnym niebie to już jest ciemno. Oj, w lesie przy pochmurnym niebie. A dzisiaj niebo tak do godziny 11 było słoneczko nawet. Ładnie było. Do godziny 11 było pięknie. No, tak idę lasem. To można sobie zaśpiewać piosenkę z lat pierwszych lat szkoły podstawowej. Idzie żołnierz borem lasem, przyśpiewując sobie czasem, przyśpiewując sobie czasem.
Idzie żołnierz borem lasem, przyśpiewując sobie czasem, przyśpiewując sobie czasem. Czasem i lasem. Leiden fudzia, ludziom wegen, nosem basem, ledet fudzia, losonem basem. Heinen majo, ludziom mi wigen, haberesom, los pafigen, haberesom, losom pudzien. No, piękny zmierzch, bo nie ma nic wiatru, cieplutko. No, będzie w okolicach zera. Od jutra ma się mówili od czwartku troszeczkę ocieplić. Kilka dni mamy takich cieplejszych, że może nie będzie mrozu w ciągu dnia. Ezat fudzia, rawesoemno, edaczkudzia, nezen prazą, lezen kudzia, lezen prawo. Eisen go. O, 13 minut. Dobra. Ale już wychodzę prawie z Wschowskiego Lasu. Także robimy przerwę, bo YouTube nie przyjmie takich filmów długich.